Siemanko, z tej strony DżoDżo i witam Was w kolejnej recenzji, tym razem kostka od MoFangGe i jest to nowa siódemka, która jeszcze chyba w momencie, gdy oglądacie tą recenzję, nie jest na rynku. Jest to siedem na siedem W G. Nowa siódemka od MoFangGe, która przyszła do mnie już jakiś czas temu. No powiem Wam, cieszę się, bo Big Cube'ów mam mało, a jednak możliwość sprawdzenia jakiejś kostki przedpremierowo to już jest sam fakt bardzo fajny. Zawsze ktoś się czuje wyjątkowo, gdy jednak firma pozwala mu swój sprzęt przedpremierowo sprawdzić, no a tym bardziej, że ja, no może nie jestem jakiś świetny w Big Cube'ach, ale tych Big Cube'ów mam mało, no i teraz rzeczywiście mogę mieć fajną, porządną siódemkę. I rzeczywiście ten W G jest bardzo porządną siódemką. I co mogę opowiedzieć o samej kostce? Co do tego, jak się trzymają naklejki i tak dalej, jest wszystko bardzo dobrze. Moja wina, ponieważ są tu jakieś zadziorki, tak jak tu mamy tak małą, zadartą naklejkę, ale jest to w zupełności moja wina, bo ja kostkę po prostu noszę w plecaku, nie mam na nią żadnego cube baga, więc automatycznie, gdy kostka nie jest sama w plecaku, są jeszcze jakieś inne rzeczy. W plecaku też zawsze trafi się jakieś tam czy okruchy, czy piach, czy cokolwiek, no to jednak to może wpłynąć na kostkę, ale i tak, jak na to, ile ją ze sobą nosiłem w plecaku, no to muszę przyznać, że naprawdę są naklejki w bardzo, bardzo dobrym stanie. Co do poruszania się kostki. Kostkę uważam za naprawdę świetną siódemkę. Nie wiem do końca, jak to wygląda z jej ceną, a cena no może wiele zmieniać, ale biorąc pod uwagę, że miałem w rękach O F U G T swego czasu, dość dużo na nim układałem, sam mam tylko ShengShou, no to muszę przyznać, że W G jest jak na razie moją ulubioną siódemką, jaka wyszła. Przede wszystkim, co należy zauważyć, zewnętrzne warstwy. To już wspominałem w unboxingu, tutaj mamy zrobione yy, Florian Mod, można to tak nazwać, ale jak widzicie, te zaokrąglenia na narożnikach są wyraźnie większe, ten center się tak wyróżnia, no i to wpływa rzeczywiście na to, że zewnętrzne warstwy chodzą lepiej. Nawet samo ścinanie zakrętów, zobaczcie. Jeśli chodzi o siódemkę, no ścięcie z ponad tej pierwszej linii, to naprawdę nie jest mały zakręt, jeśli chodzi o tak dużą kostkę, a kostka sobie z nim radzi. No też nie przesadzimy, nie zatniemy czegoś takiego, ale mimo wszystko nawet taki zakręt przy siedem na siedem jest dość przydatną rzeczą. Oczywiście zgodzę się z tym, że zewnętrzne warstwy to jest coś, z czego zbyt dużo nie korzystamy w czasie całego ułożenia, no ale jednak czy to przy permutacji, przy, przepraszam, parowaniu krawędzi zawsze korzystamy z tych zewnętrznych krawędzi, czy potem sam etap układania kości trzy na trzy na końcu, no to jednak to, żeby te krawędzie zewnętrzne dobrze chodziły, jest rzeczą przydatną. Co do krawędzi wewnętrznych, ponieważ o nich dużo nie mówiłem, tutaj też nie mam żadnych zastrzeżeń. Ja kostki nie regulowałem, nie miałem też potrzeby, żeby ją smarować, ponieważ uważam, że wszystko chodzi bardzo dobrze.
I przyznaję, że krawędzie wszystkie warstwy, wszystkie warstwy, nie licząc tej nawet z tą zewnętrzną, ale nie liczę jej, ponieważ ona chodzi po prostu świetnie, to same wewnętrzne warstwy też chodzą naprawdę bardzo dobrze, gładko, nie ma tu żadnych loków. No i loki, to też jest ważna rzecz, ponieważ przez moje wszystkie ułożenia, a zrobiłem tych ułożeń, no myślę, że ponad siedemdziesiąt, może nawet zrobiłem to sto ułożeń, ale wielu ułożeń po prostu nie liczyłem nigdzie, nie zapisywałem, nie korzystałem z timera, żeby mieć wgląd do tego, ile ich faktycznie padło. No to muszę przyznać, że żadnego loka tutaj nie trafiłem. O ile na Shengshu mi się jeszcze zdarzały jakieś loki, to tutaj powiem wam, że żaden lok na tej kostce mi się nie trafił. Kostka nie ma w zwyczaju tego, żeby na przykład po włożeniu jakiejś większej siły coś się zlokowało. Po prostu kostka nie pozwala nam na dany ruch. Jak jest dużo luźnych kostek, tak? Tutaj zobaczcie, że w wypadku takiej sytuacji kostka albo ścina zakręt, albo nie pozwala nam tego, żeby coś przeskoczyło. W trakcie ułożenia nam się to nie, mnie się to nie zdarzyło. Podejrzewam, że gdybym tak pobawił się trochę teraz, to do jakiegoś loka bym doprowadził. Coś już tam się dzieje, ale w momencie, gdy zrobimy jakiś zbyt duży ruch, to albo kostka po prostu zostaje w tej pozycji. Jak widzicie, nic nie wskakuje na nie swoje miejsce, albo po prostu kostka ścina zakręt i to jest bardzo, bardzo duży plus. Jak widzieliście na przykład piątkę od Z Q, którą pokazywałem, gdzie piątka jest dużo mniejszą kością i tam loki są dużo mniej szkodliwe, to tam wystarczyło, że zrobiliśmy jakiś zbyt mocny ruch, gdzie kostka nie ścina zakrętu i nagle elementy, wiecie, przeskakiwały. O, ten element wskakiwał tutaj, kostka lokowała, to było straszne i to jest najgorszy minus Big Cube'ów i największa wada, która tam się może trafiać, jeśli kostka tak lokuje. No tutaj na loki nie trafiłem, naprawdę. Podejrzewam, że jest to do wymuszenia, ale w trakcie ułożenia żadnego loka nie napotkałem i to jest ogromny plus dla kostki. Tak jak mówiłem, ja nie jestem specjalistą w siedem na siedem, tutaj raczej trzeba pytanie kierować na przykład do Józka czy do kogoś innego, ale ogółem pytałem też Józka z ciekawości, on jeszcze nie zrobił, gdy ja pytałem, nie miał zbyt wielu ułożeń na tej kostce, ale sam stwierdził, że raczej jest to dobra kość. No i ja, biorąc pod uwagę moje doświadczenie, to, że sam siódemkę układam w około sześć siedem minut, twierdzę, że jest to bardzo dobra siódemka, bardzo przyjemnie się ją układa. Jest szybka, porusza się płynnie, nie trafiłem na żadne loki. No i tak jak mówię, ja jeśli już kostka wyjdzie, a być może gdy oglądacie tą recenzję, kostka już wyszła, no to gorąco ją polecam. Nie wiem, tak jak mówiłem, jaka jest cena, to na pewno też trochę wpłynie na tą ocenę, bo wiadomo, jest różnica między siódemką za sto złotych a siódemką za dwieście pięćdziesiąt złotych. Ale mimo wszystko, i tak patrząc, nie patrząc na cenę, no ja uważam, że jest to naprawdę dobra siódemka, na pewno moja ulubiona w tym momencie, ale niedługo też przyjdzie do mnie M F siedem S, czyli ta tania seria od Moyu. No ale na chwilę obecną WuJi to moja ulubiona siódemka, twierdzę, że jest bardzo dobrą kością, nie lokuje, układa się przyjemnie, no i robi dobrze naprawdę wszystko to, co Big Cube'y czasem, z czym Big Cube'y mają problem, czyli właśnie te loki, właśnie jakieś Pojedyncze warstwy, które źle chodzą, tu wszystko jest na jak najlepszym, w jak najlepszym porządku. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. To by było na tyle w tym filmie. Widzimy się w następnych recenzjach i nie tylko. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!